Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie przychodzę do Was z kolejnym przepysznym ciastem. Jest to przepyszne ciasto makowe, makowiec z kremem cytrynowym, z galaretką cytrynową. Całość polana jest lukrem też cytrynowym. Ciasto jest takie tortowe, wysokie. Mamy tutaj trzy spody makowe przełożone właśnie kremem cytrynowym. To ciasto idealnie nada się na każdą okazję, ale też idealnie sprawdzi się na, też na, jako ciasto na święta. Nie jest ono trudne do zrobienia, jest naprawdę mięciuteńkie, bardzo delikatne, no i też przepięknie wygląda, bardzo elegancko i tak jak już wspomniałam wcześniej, jest bardzo łatwe do zrobienia, niedrogie i bardzo, bardzo gorąco Wam je polecam i zapraszam Was po przepis, gdzie sobie je przygotujemy krok po kroku. Tutaj macie listę składników potrzebnych do przygotowania naszego ciasta. Na początek zrobimy sobie biszkopt makowy. osiem białek, czyli te sześć z biszkoptu plus dwa z masy, ubijamy na sztywną pianę. Jak już będą ubite, stopniowo dodajemy cukier, chwilę to miksujemy, zmniejszamy obroty i dodajemy sześć żółtek. Następnie przesiewamy szklankę mąki pszennej tortowej oraz dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Dodajemy pół szklanki suchego maku i wszystko delikatnie mieszamy do połączenia się składników, żeby nam powstało takie puszyste ciasto. Blaszkę wykładamy papierem do pieczenia, przekładamy ciasto do niej i wstawiamy to do nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni piekarnika. Grzanie góra-dół bez termoobiegu. Pieczemy jakieś dwadzieścia pięć trzydzieści minut. Upieczone ciasto studzimy i kroimy na trzy cieniutkie spody. Teraz zrobimy sobie krem cytrynowy. Te dwa żółtka, które nam zostały, mąkę, cukier, cukier waniliowy oraz dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka sobie miksujemy na jasną masę. Następnie resztę mleka dajemy do garnka i gotujemy. Jak już nam się zacznie ono gotować, wylewamy tą wcześniej przygotowaną masę z żółtek, z mąki, z cukru i wlewamy to i gotujemy sobie do zgęstnienia, mieszając, żeby się to nie przypaliło. Powstanie nam taki gęsty budyń. Powstały budyń studzimy sobie do temperatury pokojowej.
Następnie dwieście gramów masła w temperaturze pokojowej chwilkę sobie ucieramy i stopniowo do niego dodajemy ten wcześniej przygotowany budyń, który też ma być w temperaturze pokojowej. Wszystko razem miksujemy do uzyskania gładkiego kremu. Następnie dodajemy olejek cytrynowy oraz kwasek cytrynowy. Jeżeli nie chcecie używać kwasku, to możecie użyć sok z cytryny. Wszystko dokładnie miksujemy. Powstanie nam taki gładki, przepyszny cytrynowy krem. Następnie połowę kremu wykładamy sobie na nasz pierwszy spód makowy. Wyrównujemy sobie to delikatnie. Przykrywamy drugim spodem i wykładamy resztę kremu. Następnie przygotowujemy sobie cytrynową galaretkę. Na czas jej przygotowania ciasto wstawiamy sobie do lodówki. Galaretkę cytrynową rozpuszczamy sobie w czterystu mililitrach wrzątku. Następnie dajemy ją do lodówki tak, żeby ona nam zaczęła już tężeć i taką tężejącą wykładamy sobie na nasz krem. I od razu na nią delikatnie dajemy trzeci spód, tak żeby on nam się tak jakby do tej galaretki troszkę przykleił. Teraz przygotowujemy sobie lukier. Do miseczki dajemy wodę oraz sok z cytryny i dodajemy stopniowo cukier puder, ile nam zabierze, tak żeby lukier był gęsty. Następnie nasze ciasto smarujemy sobie lukrem. Oczywiście, jeżeli nie chcecie przygotowywać lukru cytrynowego, nie musicie. Możecie ciasto polać, y, na przykład czekoladą albo, y, na przykład opruszyć cukrem pudrem. No mi się wydaje, że tutaj lukier bardzo fajnie pasuje cytrynowy. Jeszcze dodaję tego cytrynowego smaku. Ja dodatkowo udekorowałam sobie ciasto jeszcze taką posypką. Nie jest to konieczne. Ciasto wstawiamy sobie do lodówki na pewno na całą noc, żeby ono nam pięknie namiękło, nawi-, uzyskało, y, wilgoć, y, z kremu, żeby nam się tutaj wszystko pięknie przegryzło. Jak widzicie, ciasto po prostu przepięknie się kroi, ono jest bardzo stabilne, nic nam się tutaj nie rozlewa. Przepięknie wygląda w przekroju, jest wysokie, takie tortowe, bardzo eleganckie, przepyszne. Bardzo gorąco Wam polecam to ciasto. Życzę Wam udanych wypieków. Mam nadzieję, że będzie Wam smakowało. Idealnie nada się też na święta, czy po prostu na jakąś uroczystość rodzinną. Bardzo fajne ciasto, bardzo pyszne. Polecam jeszcze raz.